Co robicie po egzaminie po południu? Jak się relaksujecie?
Dalej nauka <laughs> na następny dzień.
No ja wiem, małe piwko wieczorkiem, tak spokojnie raczej, nie ma tak, że cały czas nauka.
Można się jeszcze czegoś nauczyć przed dzień egzaminu?
Może przypomnieć, ale nie nauczyć.
A nie lepiej odpocząć, pójść na spacer?
Wchodzi w zakres zajęć takich. Trzeba się wyluzować trochę, nie? No właśnie mówię, zimne piwko walnąć tak z wieczorka, żeby się lepiej spało.
Co robisz po egzaminie, żeby się odprężyć przed następnym dniem?
Na piwo idę.
I tylko piwo?
Tylko.
I tylko to może pomóc?
Nie no, na pewno nie pomoże, ale to robię.
Co trzeba zrobić po egzaminie, żeby się odprężyć, odpocząć?
Jechać gdzieś nad wodę najlepiej.
A co ty zrobiłeś wczoraj po egzaminie?
No niestety wczoraj nie mogłem, ale poszedłem na dobry obiad, potem poszedłem do kina, potem poszedłem spać.
I nie uczyłeś się już?
Nie, nic.
To nie jest sposób uczyć się dzień przed egzaminem.
To zależy, co kto lubi. Ja nic bym się już nie nauczył w każdym razie.
Rozumiem, że pracowałeś wcześniej bardzo, bardzo, bardzo ciężko.
Oj, bardzo, bardzo. Zobaczymy, z jakim skutkiem.
Co należy zrobić po egzaminie, a przed następnym egzaminem, żeby się odprężyć?
Co należy zrobić? Właściwie to sama nie wiem. Nie, nie należy się przejmować na pewno. <laughs> Myślę, że następnym razem pójdzie lepiej, jeżeli poszło gorzej teraz.
No ja też tak uważam, po prostu trzeba się dużo uśmiechać.
A co wy robiłyście?
Myśmy wyszły z egzaminu, poszliśmy się po prostu przejść i odprężyć. To jest najważniejsze i przed, i po egzaminie, żeby się nie denerwować.
No też myślę, nie należy się przejmować. W końcu życie się nie kończy na jednym egzaminie. Zawsze można spróbować, prawda? <laughs> Następnym razem.
Co trzeba robić po egzaminie, a przed następnym egzaminem?
Tak, no ale trzeba się odprężyć. Ja na przykład poszłam do kina. I do kolegi.
Nie można się już nauczyć przed samym egzaminem.
Nie, ja zawsze wychodzę z założenia, że trzeba przynajmniej mieć dzienną przerwę, żeby cokolwiek napisać i cokolwiek sobie przypomnieć.